Pogrzeby w Łodzi zawsze wyglądały podobnie. Zimne powietrze na cmentarzu, zapach świec i więdnących chryzantem, szelest grubych płaszczy, w których ludzie chowali się przed wiatrem. Tego dnia niebo było niskie i ołowiane, a cisza przecinała rozmowy jak nóż. Wszyscy patrzyli w stronę świeżo wykopanego grobu, gdzie właśnie spuszczano trumnę. Nikt nie mówił głośno, tylko pojedyncze szepty niosły się nad alejkami. Czułam się, jakby moje ciało było z kamienia. Patrzyłam na ziemię zasypywaną łopatami i nie czułam ani żalu, ani ulgi. Została tylko pustka, jakby ktoś wyrwał ze mnie wszystkie emocje. Matka całe życie nie potrafiła powiedzieć mi dobrego słowa. Byłam dla niej lekarzem od obcych ludzi, a nie córką. To moja siostra, Sylwia, była prawdziwą radością rodziny. Tak mówiła matka, tak powtarzał ojciec, tak szeptali sąsiedzi. W dniu pogrzebu nikt nie miał wątpliwości, że i dom, i wszystko, co po niej zostało, przypadnie Sylwii. Stałam obok, słysząc urywki rozmów. No jasne, wszystko dla Sylwii, tak zawsze miało być. Nie protestowałam, nie miałam siły ani ochoty. Prawda była taka, że już dawno pogodziłam się z rolą tej drugiej, tej gorszej. Po ceremonii wróciliśmy do mieszkania na Bałutach. W kuchni pachniało herbatą i drożdżówkami, sąsiadki roznosiły talerze, jakby to był zwykły niedzielny obiad, a nie dzień żałoby. Ludzie gawędzili o pogodzie, o kolejkach w sklepie, ale od czasu do czasu ktoś spoglądał w stronę Sylwii i szeptał, teraz ona będzie gospodynią w tym domu. Ja siedziałam w kącie, jak nieproszony gość. Nikt nie pytał o moje zdanie, nikt nie kierował do mnie słów pocieszenia. Sylwia w czarnej sukience stała w centrum uwagi, odbierała kondolencje, ocierała łzy, wyglądała jak przyszła właścicielka całego majątku. Następnego dnia spotkaliśmy się w kancelarii notarialnej. Budynek z wysokimi sufitami i skrzypiącymi schodami pachniał kurzem i papierami. Usiadłam na twardym krześle, słysząc echo kroków i kapanie wody z nieszczelnego kranu. Nie oczekiwałam niczego. Wiedziałam, że matka powtarzała to setki razy. Sylwia dostanie wszystko, ty nie zasługujesz. Pogodziłam się z tym jeszcze za jej życia. Dlatego kiedy notariuszka, sucha kobieta w okularach, otworzyła teczkę i zaczęła czytać monotonnym głosem, nawet nie słuchałam uważnie. Myślami byłam gdzie indziej. Nagle jedno słowo sprawiło, że podniosłam głowę. W testamencie faktycznie pojawiło się nazwisko Sylwii, wszystko zapisane na nią. Ale zaraz obok, nadpisane innym charakterem, widniało moje nazwisko. Ręczna poprawka, pewne pociągnięcie pióra, litery drżące, ale zdecydowane. Serce zaczęło mi bić tak głośno, że zagłuszało słowa notariuszki. W pomieszczeniu zapadła cisza, jakby wszyscy nagle wstrzymali oddech. Sylwia zbladła, potem jej twarz oblała się rumieńcem. Zerwała się z krzesła, zaczęła krzyczeć, że to niemożliwe, że to musi być fałszerstwo. Jej mąż dodał, że to Natalia coś dopisała, to jej robota.
Wszystkie spojrzenia skierowały się na mnie. Nie potrafiłam odpowiedzieć. Nie wiedziałam, co powiedzieć, bo sama byłam w szoku. Nie miałam pojęcia, kto zrobił tę poprawkę ani dlaczego. Jedno wiedziałam na pewno, to pismo należało do matki. Czułam to w każdej kresce liter. Notariuszka, zachowując zimną powagę, oznajmiła, że dokument wymaga ekspertyzy. Zaznaczyła, że zmiana wygląda na dokonaną tym samym piórem co podpis, ale dla pewności potrzebna będzie analiza grafologiczna. To było jak uderzenie obuchem. Nie mogłam uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Jeszcze wczoraj wszyscy mówili, że jestem nikim, a dziś w rękach miałam szansę na coś, co mogło odmienić całe życie. Kiedy wyszliśmy z kancelarii, Sylwia rzucała we mnie gniewne spojrzenia. Łzy spływały jej po policzkach, ale w oczach była czysta nienawiść. Powtarzała do wszystkich, że ukradłam jej dziedzictwo. Ludzie kiwali głowami, współczuli jej, a ja czułam się jak oskarżona w procesie, który dopiero się zaczynał. Szeptali, lekarka, a taką rzecz zrobiła, wstyd dla rodziny. Żadne z ich słów nie miało znaczenia, ale wbijały się we mnie jak gwoździe. Wieczorem wróciłam do swojego mieszkania w blokowisku na Retkini. Usiadłam w ciemności przy kuchennym stole, obok zimnej filiżanki herbaty. W głowie huczały słowa matki sprzed lat, ty nie zasługujesz. A obok nich obraz tej poprawki, litery zapisane drżącą ręką, ale wyraźnie. To nie mogła być pomyłka. Matka musiała mieć powód, by w ostatniej chwili wszystko zmienić. Tylko dlaczego? Dlaczego kobieta, która całe życie stawiała moją siostrę na piedestale, tuż przed śmiercią postanowiła postawić na mnie? Nie znałam odpowiedzi, ale wiedziałam jedno, ta jedna linijka w testamencie mogła być zarówno moim ratunkiem, jak i przekleństwem. Od dnia ogłoszenia testamentu moje życie w Łodzi zmieniło się w koszmar. Każdy krok po osiedlu na Bałutach przypominał mi, że ludzie patrzą inaczej niż jeszcze tydzień temu. Kiedyś sąsiedzi witali się ze mną uśmiechem, pytali o zdrowie, czasem prosili o radę lekarską. Teraz odwracali wzrok, a za moimi plecami słychać było szepty. Czułam, że jestem obserwowana i osądzana na każdym kroku. W sklepie spożywczym pani z zalejgi podawała mi chleb bez słowa, jakby nagle straciła język. Starsze kobiety w kolejce szeptały między sobą, a ja wyłapywałam fragmenty zdań. Podrobiła testament, zabrała siostrze, to nieuczciwe. To bolało bardziej niż wszystkie wcześniejsze upokorzenia od rodziny. Sylwia nie traciła czasu. Od pierwszego dnia po kancelarii chodziła od sąsiada do sąsiada, tłumacząc, że to ja zniszczyłam ostatnią wolę matki. Z płaczem opowiadała, że zawsze się nią opiekowała, że spędzała z nią każdą chwilę, a teraz nagle została pozbawiona wszystkiego. Ludzie słuchali jej, kiwali głowami i współczuli. Jej łzy robiły większe wrażenie niż moje milczenie.
Ja nie potrafiłam krzyczeć ani błagać. Trzymałam w sobie całą burzę i udawałam, że nic mnie nie rusza, ale wewnątrz czułam, że grunt usuwa się spod nóg. Najbardziej bolało, gdy ojciec wziął jej stronę. Zadzwonił do mnie krótko po pogrzebie. Głos miał zimny, pozbawiony emocji. Powiedział, że jest mi wstyd. Usłyszałam od niego, że zawiodłam rodzinę, że matka na pewno nigdy by tak nie chciała. Dodał, że wszyscy wiedzą, iż Sylwia była tą, która zasługiwała na dom. Potem odłożył słuchawkę. Trzymałam telefon w dłoni jeszcze długo, wpatrując się w ekran, jakby mógł zmienić wypowiedziane słowa. Ale one już we mnie zostały, ciężkie jak kamień. W pracy też nie znalazłam spokoju. W szpitalu koledzy spoglądali na mnie ukradkiem, a pacjenci szeptali, kiedy przechodziłam korytarzem. Nawet tam, gdzie byłam potrzebna, gdzie liczyły się tylko moje ręce i wiedza, dotarły plotki. Lekarka, która oszukała siostrę. Tak mnie nazywano. Każdy dzień stawał się coraz trudniejszy, a ja czułam, że moja reputacja wali się szybciej niż mur starej kamienicy. Pewnego wieczoru Sylwia przyszła do mojego mieszkania na Retkini. Nie przyszła sama, przyprowadziła męża i jeszcze dwóch sąsiadów, którzy mieli być świadkami jej prawdy. W korytarzu pachniało kurzem i tanim winem, a ona zaczęła krzyczeć, że ukradłam jej życie, że zmanipulowałam chorą matkę. Jej słowa rozbrzmiewały po całym bloku, a drzwi sąsiadów uchylały się, żeby każdy mógł zobaczyć widowisko. Ja nie odpowiadałam. Stałam i patrzyłam, jak moja własna siostra publicznie odgrywa rolę skrzywdzonej. Nie miałam siły walczyć z jej łzami i oskarżeniami. Wiedziałam, że w oczach świadków i tak przegram. Tamtej nocy długo nie mogłam zasnąć. Wpatrywałam się w sufit i powracały obrazy ostatnich tygodni życia matki. Jej chude dłonie na pościeli, cichy głos, którym prosiła, żebym przychodziła wieczorami, gdy Sylwia już poszła do domu. Jej spojrzenie, pełne czegoś, czego wtedy nie rozumiałam. Wtedy myślałam, że to zwykła prośba o towarzystwo. Teraz zaczynałam podejrzewać, że chciała mi coś powiedzieć, zostawić znak. I może właśnie dlatego w testamencie pojawiła się moja poprawka. Kilka dni później spotkałam na klatce schodowej starszego sąsiada, pana Wiktora. To był cichy człowiek, dawny nauczyciel, który większość czasu spędzał w domu, czytając gazety. Spojrzał na mnie poważnie i powiedział cicho: twoja matka miała swoje tajemnice. Nie wszystko jest takie, jak myślisz. Chciałam zapytać, co ma na myśli, ale tylko machnął ręką i odszedł. Zostałam z tym zdaniem, które brzmiało jak zagadka. Czułam, że coś ważnego wymyka mi się z rąk. Sylwia nie poprzestała na oskarżeniach przed sąsiadami. Poszła do notariusza i domagała się unieważnienia testamentu.
Gdy usłyszała, że decyzja zależy od wyników ekspertyzy, poszła dalej i złożyła zawiadomienie na policji. Wkrótce dostałam wezwanie na przesłuchanie. Siedziałam w pokoju pełnym akt, pachnącym starymi papierami i dymem papierosowym. Funkcjonariusz zadawał pytania, jakby z góry znał odpowiedź. Pytał, czy widziałam testament wcześniej, czy miałam długi, czy korzystałam finansowo z matki. Każde jego słowo brzmiało jak zarzut. Czułam się nie jak córka, ale jak oszustka stojąca przed wymiarem sprawiedliwości. Wróciłam do mieszkania późnym wieczorem. Siedziałam przy stole w kuchni i patrzyłam w okno. Za szybą widać było bloki, w których paliły się światła, a ludzie żyli swoim zwykłym życiem. Tylko ja utknęłam w świecie podejrzeń i oskarżeń. Wiedziałam, że nawet jeśli ekspertyza potwierdzi prawdziwość podpisu matki, to i tak nie zmieni to opinii sąsiadów ani rodziny. Oni już wydali na mnie wyrok. Mimo to w środku rodziło się coś nowego. Coś między strachem a determinacją. Wiedziałam, że jeśli się poddam, to stracę nie tylko dom, ale i własne imię. Zaczęłam rozumieć, że muszę walczyć, nawet jeśli wszyscy będą przeciwko mnie. Bo jeśli matka naprawdę zmieniła testament świadomie, to miała ku temu powód. A ja musiałam ten powód odnaleźć, zanim Sylwia i jej zwolennicy zdążą mnie zniszczyć. Czas oczekiwania na ekspertyzę dłużył się jak wieczność. Każdy dzień w Łodzi wyglądał tak samo: praca w szpitalu, szybki powrót do mieszkania i ucieczka przed spojrzeniami sąsiadów. Plotki krążyły coraz szerzej. W autobusie słyszałam, jak obce osoby opowiadają historię tej lekarki, co podrobiła testament. W kolejce do apteki starsze kobiety komentowały, że matki nigdy nie zdradzają swoich faworytów. Wszędzie czułam ciężar cudzych osądów, a przecież nie miałam jeszcze w ręku żadnego dowodu, który mógłby mnie obronić. Kiedy wreszcie przyszły wyniki, w kancelarii panowała cisza. Notariuszka czytała dokumenty powoli i dokładnie. Wynik był jednoznaczny, podpis należał do Heleny, a zmiany w testamencie zostały dokonane jej ręką. Pismo zgadzało się, charakter liter był identyczny. Dla mnie to było jak oddech po długim duszeniu się pod wodą. Ale radość trwała krótko. Eksperci dodali, że poprawka została wprowadzona dosłownie na kilka dni przed śmiercią. Atrament był świeży, linie drżały bardziej niż zwykle. To dawało pole do nowych podejrzeń. Sylwia wykorzystała ten fragment raportu jak oręż. Powtarzała wszędzie, że matka była wtedy zbyt słaba, by podejmować świadome decyzje. Twierdziła, że ktoś musiał nią manipulować. Oczy wszystkich znów zwróciły się ku mnie. Dla ludzi nie liczyło się, że podpis był prawdziwy. Ważniejsze było to, że matka była chora. Łatwiej było uwierzyć, że córka lekarka wykorzystała swoją wiedzę, niż że kobieta, która przez całe życie faworyzowała jedną córkę, nagle zmieniła zdanie. Tamtego wieczoru wróciłam do mieszkania bardziej przybita niż kiedykolwiek. Usiadłam przy stole z filiżanką herbaty, której nawet nie tknęłam. Myśli krążyły w kółko.
Zastanawiałam się, czy może rzeczywiście nie zasłużyłam na ten dom, czy może Sylwia ma rację, a ja tylko wmawiam sobie, że matka chciała inaczej. Wspomnienia wracały jak nieproszeni goście. Słyszałam głos matki sprzed lat: Sylwia to moja duma, a ty jesteś tylko zajęta obcymi ludźmi. Te słowa wryły się we mnie na zawsze, a teraz brzmiały jeszcze głośniej. Ale wtedy zaczęłam przypominać sobie ostatnie tygodnie. Jej nocne telefony, kiedy prosiła, żebym przyjechała, choć byłam po dyżurze. Siedziałam przy jej łóżku w starym domu na Bałutach, słuchałam jej oddechu, podawałam leki. Nie mówiła wtedy wiele, ale patrzyła na mnie inaczej niż wcześniej. W jej oczach pojawiło się coś, co dopiero teraz umiałam nazwać wdzięczność. Może właśnie wtedy zdecydowała się na tę zmianę. Może wiedziała, że tylko ja będę przy niej do końca. Kilka dni później poszłam jeszcze raz do rodzinnego domu. Chciałam znaleźć coś, co potwierdzi moje przeczucia. W sypialni matki wciąż unosił się zapach lekarstw i suszonych kwiatów. Na stoliku leżała jej stara, zniszczona twarda okładka zeszytu, w którym od lat zapisywała dawkowanie tabletek. Otworzyłam go bez większych nadziei, ale między kolejnymi linijkami o dawkach i godzinach znalazłam coś, co zatrzymało mnie na dłużej. Krótkie, urywane zdania pisane słabą ręką. Natalia przyszła, Sylwia nie słucha, tylko ona rozumie. Czytałam te zapiski kilka razy, nie wierząc własnym oczom. Były chaotyczne, niedokończone, ale mówiły więcej niż całe kazania, jakie wygłaszała za życia. To było jak intymne wyznanie, ukryte między receptami. Dowód, że w ostatnich dniach widziała różnicę. Że wiedziała, kto naprawdę ją wspierał. Łzy same spływały mi po policzkach. Postanowiłam pokazać zeszyt Sylwii. Być może miałam jeszcze w sobie odrobinę naiwnej wiary, że takie słowa przemówią nawet do niej. Kiedy jednak podałam jej zeszyt, tylko się roześmiała. Powiedziała, że każdy mógł to dopisać, nawet ja. Wyrzuciła notes na stół i wyszła, trzaskając drzwiami. Poczułam, jakbym próbowała mówić do ściany. Nie chciała słuchać. Prawda jej nie interesowała. Liczyło się tylko to, żeby wygrać. Ojciec także nie uwierzył. Kiedy pokazałam mu zeszyt, wzruszył ramionami. Powiedział, że to tylko bazgroły starej, schorowanej kobiety. Jego twarz była zamknięta, bez emocji. Wtedy po raz pierwszy uświadomiłam sobie, że nie znajdę w nim żadnego wsparcia. Byłam sama. Zaczęłam zastanawiać się, czy nie powinnam poszukać pomocy gdzie indziej. Wtedy przypomniałam sobie słowa pana Wiktora, sąsiada z kamienicy.
Twoja matka miała swoje tajemnice, powiedział, a ja wcześniej to zlekceważyłam. Teraz nabrały nowego znaczenia. Może on wiedział coś więcej? Może widział, jak matka przygotowywała dokumenty? Ale kiedy poszłam do jego mieszkania, okazało się, że wyjechał do córki pod Warszawę. Kolejna przeszkoda, kolejne oczekiwanie. Tej nocy długo nie mogłam zasnąć. Leżałam w łóżku, wsłuchując się w hałas tramwajów z Alei Wojska Polskiego. W głowie układałam wszystkie elementy: podpis, zeszyt, wspomnienia, nocne telefony, spojrzenia matki. To była układanka, która powoli nabierała kształtu, choć brakowało jeszcze kilku kluczowych elementów. Wiedziałam, że prawda istnieje, ukryta gdzieś między papierami i wspomnieniami. A ja muszę ją znaleźć, nawet jeśli przyjdzie mi zapłacić wysoką cenę. Dom na Bałutach, w którym mieszkała matka, stał się dla mnie miejscem poszukiwań, jakby w jego ścianach ukryta była odpowiedź na wszystkie pytania. Wracałam tam coraz częściej, chodząc po pustych pokojach, wdychając zapach kurzu i lekarstw, oglądając przedmioty, których wcześniej nigdy nie zauważałam. Każdy mebel, każda książka wydawała się nagle świadkiem tajemnicy, którą musiałam odkryć. Wiedziałam, że jeśli matka naprawdę podjęła decyzję świadomie, musiała zostawić po sobie więcej niż tylko drżący podpis w testamencie. Najwięcej czasu spędzałam w jej sypialni. Było tam duszno, firanki zasłaniały większość światła, a na stoliku nocnym leżały jeszcze jej okulary i pusta butelka po lekarstwie. Otwierałam kolejne szuflady i przeglądałam stare zeszyty. Znalazłam rachunki sprzed lat, kartki pocztowe, listy od dalszej rodziny. Wszystko wyglądało zwyczajnie, ale miałam przeczucie, że odpowiedź kryje się w czymś niewielkim, łatwym do przeoczenia. Sięgnęłam po grubą książkę stojącą na półce w rogu. Jej okładka była papier pożółkły. Przekartkowałam strony i nagle między nimi wypadła koperta. Drgnęłam, bo poznałam pismo matki. Litery były nierówne, niektóre prawie zlane ze sobą, ale nie mogłam się pomylić. Usiadłam na łóżku i powoli otworzyłam kopertę. W środku znajdował się list. Czytałam go drżącymi rękami. Natalia, całe życie myliłam się, patrząc tylko na to, kto jest obok. Myślałam, że bliskość oznacza miłość, a tymczasem miłość to wierność, nawet jeśli dzieli nas odległość. Ty zawsze wracałaś, kiedy byłam słaba. Ty nie pozwoliłaś mi czuć się samotną. Ten dom powinien należeć do ciebie, bo to ty trzymałaś mnie za rękę, gdy bałam się zamknąć oczy. Każde zdanie wbijało się we mnie jak nóż, ale równocześnie koiło ból, który nosiłam przez całe życie. To były słowa, na które czekałam od dzieciństwa, spóźnione, ale szczere. Łzy spływały mi po policzkach, gdy trzymałam w dłoniach ten dokument. Wiedziałam, że to dowód, którego nikt nie powinien podważyć. Właśnie wtedy drzwi skrzypnęły i do pokoju weszła Sylwia. Nie zdążyłam nawet schować koperty.
Jej wzrok natychmiast padł na list. Zanim zdążyłam się odezwać, wyrwała go z mojej ręki i podarła na strzępy. Kawałki papieru posypały się na podłogę jak suchy śnieg. Patrzyłam, jak niszczy jedyny dowód, który mógłby zakończyć tę sprawę. Czułam, że odebrała mi nie tylko szansę, ale też spokój, który matka próbowała mi dać w ostatnich słowach. Sylwia wyszła trzaskając drzwiami, a ja uklękłam na podłodze i zaczęłam zbierać skrawki. Znalazłam kilka fragmentów, na których wciąż widać było pojedyncze słowa. Miłość to wierność, ty trzymałaś mnie za rękę, ten dom. To nie było już pełne zdanie, ale wystarczało, żebym wiedziała, że list istniał. Schowałam te fragmenty do torebki, jak największy skarb. Wiedziałam, że w sądzie nie będą miały wielkiej wartości, ale dla mnie były dowodem niepodważalnym. Następnego dnia poszłam do notariuszki i pokazałam jej zebrane kawałki. Spojrzała na nie uważnie, ale pokręciła głową. Powiedziała, że formalnie to za mało, żeby mogło stanowić dowód prawny. Mogłam to włączyć do akt sprawy, ale bez pełnego dokumentu znaczenie będzie niewielkie. Słuchałam jej, a w środku czułam mieszaninę rozpaczy i determinacji. Nawet jeśli list nie miał mocy prawnej, dla mnie był potwierdzeniem, że matka naprawdę zmieniła zdanie. Zabrałam także zeszyty matki, w których zapisywała krótkie notatki o naszych wizytach. Każda linijka stawała się kolejnym świadectwem tego, że widziała, kto naprawdę się o nią troszczył. Ułożyłam wszystko w teczce, wiedząc, że te dokumenty mogą być moją jedyną tarczą w nadchodzącym procesie. Sylwia miała po swojej stronie opinię ludzi i gniew ojca, ja miałam tylko słowa zapisane drżącą ręką chorej kobiety. W tym czasie atmosfera w Łodzi gęstniała. Sąsiedzi podzielili się na dwa obozy. Jedni mówili, że matka musiała mieć powód, by zmienić testament, drudzy twierdzili, że wykorzystałam jej chorobę. Na klatkach schodowych trwały niekończące się dyskusje, a ja stawałam się coraz bardziej obcą we własnym mieście. Kiedy przechodziłam przez rynek, czułam na sobie spojrzenia, które były ostrzejsze niż najcięższe słowa. Przygotowania do rozprawy sądowej pochłaniały całą moją energię. Spisywałam wydarzenia z ostatnich tygodni życia matki, układałam w głowie każdy szczegół, który mógłby pokazać, że to ja byłam przy niej naprawdę. Nie miałam adwokata z głośnym nazwiskiem ani wsparcia rodziny. Miałam tylko własne wspomnienia i kilka kartek papieru. Wieczorem, siedząc przy biurku w swoim mieszkaniu, trzymałam w dłoni skrawek listu z matczynym charakterem pisma. Ten dom, te słowa były jak obietnica, której nie mogłam odrzucić. Wiedziałam, że niezależnie od tego, jak trudny będzie proces, muszę walczyć. Bo nie chodziło już tylko o ściany i dach. Chodziło o coś, czego nie miałam przez całe życie, o uznanie. Sala sądowa w Łodzi paczniała kurzem i starym drewnem. Wysokie okna wpuszczały blade światło, które kładło się na ławach niczym zimny welon.
Ludzie zgromadzeni na rozprawie siedzieli w milczeniu, ale napięcie było wyczuwalne w powietrzu. Zjawili się sąsiedzi, dawne znajome matki, a nawet osoby, których nigdy wcześniej nie widziałam. Dla wielu to była sensacja większa niż codzienne wiadomości. Patrzyli na mnie i na Sylwię jak na bohaterki przedstawienia, w którym jedna miała zostać uniesławiona, a druga triumfować. Sylwia weszła pewnym krokiem, ubrana w ciemny kostium, z teczką pełną dokumentów. Obok niej usiadł jej mąż, który cały czas szeptał jej coś do ucha, podtrzymując jej pewność siebie. Ojciec siedział w ławie dla publiczności, pochylony, ze wzrokiem wbitym w podłogę. Nie podszedł do mnie, nie spojrzał. Było jasne, że sercem jest po stronie Sylwii. Ja zajęłam miejsce po drugiej stronie, z teczką pełną notatek, zeszytami matki i skrawkami listu, które udało się uratować. Sędzia rozpoczął posiedzenie. Głos miał monotonny, ale każde jego słowo brzmiało jak uderzenie młotka w stół. Najpierw głos zabrała Sylwia. Mówiła długo i pewnie, przedstawiając siebie jako jedyną prawdziwą opiekunkę matki. Podkreślała, że to ona była codziennie w domu, że dbała o każdy szczegół życia Heleny. W jej głosie było tyle emocji, że sala kiwała głowami ze zrozumieniem. Malowała obraz mnie jako córki, która pojawiała się tylko sporadycznie, obojętnej, zajętej własną pracą. Kiedy mówiła o testamencie, podniosła głos i ze łzami oskarżała mnie o manipulację. Gdy przyszła moja kolej, czułam, jak drżą mi dłonie. Wstałam, spojrzałam na sędziego i powoli wyjęłam z teczki zeszyt matki. Opowiedziałam o wieczorach, kiedy przychodziłam po dyżurach, siadałam przy jej łóżku, podawałam leki i czuwałam, aż zasnęła. Mówiłam bez patosu, zwyczajnie, bo wiedziałam, że nie potrzebuję ozdobnych słów. Podałam sędziemu zeszyt z zapisami: Natalia przyszła, Sylwia nie słucha, tylko ona rozumie. Potem położyłam na stole skrawki listu. Pokazałam fragmenty zdań, które wciąż można było odczytać. Wyjaśniłam, że list został zniszczony, ale udało mi się ocalić jego resztki. Na sali zrobiło się cicho. Ludzie patrzyli na te pożółkłe kartki, a w ich oczach po raz pierwszy pojawiła się wątpliwość. Sylwia zrywała się, krzyczała, że to podróbka, że wszystko zostało spreparowane. Sędzia uciszył ją ostrym spojrzeniem. Wtedy przyszła kolej na ekspertów. Grafolog odczytał raport. Zmiany w testamencie zostały dokonane ręką Heleny Kowalskiej, atrament i charakter pisma były zgodne z jej stylem. Nie było śladów fałszerstwa. Ekspert mówił spokojnie, ale jego słowa brzmiały jak wyrok. Sylwia zaczęła płakać. Jej łzy płynęły obficie, a ona powtarzała, że matka była chora i nie mogła podejmować świadomych decyzji. Ale tym razem jej głos brzmiał inaczej. Nie było w nim siły, tylko rozpacz. Ludzie na sali milczeli. Nawet jej mąż nie miał odwagi spojrzeć w stronę sędziego.
Ojciec siedział nieruchomo, jakby ktoś z niego spuścił powietrze. Jego ramiona opadły, spojrzenie było puste. Kiedy sędzia odczytał decyzję, serce biło mi tak głośno, że nie słyszałam pierwszych słów. Dopiero kiedy padło, dom oraz majątek zostają przekazane Natalii Kowalskiej, poczułam, że świat wokół mnie na chwilę zamarł. To nie było zwycięstwo, nie było euforii. To było ciężkie, pełne goryczy potwierdzenie, że matka naprawdę zmieniła swoje zdanie. Wyszłam z sali, trzymając w rękach teczkę, jakby była najważniejszym skarbem. Na korytarzu czekał tłum ciekawskich. Szeptali, niektórzy odwracali wzrok, inni patrzyli z niedowierzaniem. Byłam zmęczona, ale jednocześnie czułam dziwną lekkość. Wiedziałam, że to dopiero początek nowego etapu, w którym nadal będę musiała mierzyć się z osądami ludzi. Ale miałam coś, czego nie mogła mi odebrać ani Sylwia, ani ojciec, ani sąsiedzi. Miałam matczyne uznanie, zapisane w drżących literach na papierze. Wieczorem wróciłam do domu na Retkini. Usiadłam przy stole, wyjęłam skrawki listu, ułożyłam je na blacie. W świetle lampy układały się w słowa, które znałam już na pamięć. Ty trzymałaś mnie za rękę, kiedy bałam się zamknąć oczy. To było najważniejsze zdanie, jakie kiedykolwiek przeczytałam. Wiedziałam, że matka nie potrafiła powiedzieć mi tego wprost, ale zostawiła znak, który miał przetrwać nawet po jej odejściu. Kilka dni później poszłam do domu na Bałutach. Chodziłam po pustych pokojach, dotykałam ścian, które pamiętały nasze kłótnie i ciszę. Czułam smutek, ale nie żal. Teraz ten dom był mój, choć nie o niego chodziło. Największym dziedzictwem były te kilka słów i świadomość, że matka w końcu mnie dostrzegła. To było późne przebudzenie, ale wystarczające, żeby uleczyć ranę noszoną od dzieciństwa. Sylwia długo nie mogła pogodzić się z wyrokiem. Składała kolejne skargi, pisała pisma, ale wszystko kończyło się tak samo. W końcu zamilkła, a między nami zapadła cisza cięższa niż kłótnie. Ojciec także nie próbował już niczego tłumaczyć. Każde z nas żyło w swoim świecie, a ja wiedziałam, że z tego podziału nie ma już powrotu. Kiedy jesienią w ogrodzie pojawiły się pierwsze żółte liście, stanęłam przed domem i spojrzałam na niego inaczej niż kiedykolwiek. Nie był symbolem kłótni ani rywalizacji. Był świadectwem, że nawet w ostatniej chwili można zmienić wszystko. Dla mnie oznaczał jedno: nie jestem już tą gorszą, tą niegodną. Byłam córką, którą matka w końcu zauważyła. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.